No to za nami szósty dzień festiwalu. Dziś był dzień ewangelizacji, którego głównym inicjatorem był ojciec Krzysztof Machelski. Dzień w sumie dotyczył ewangelizowania Kodnia. Po koronce do Bożego Miłosierdzia o godzinie 15 odbyło się ewangelizowanie Kodnia. Wszystkie grupki, było 5 grupek, które zajmowały się ewangelizowaniem. Każda grupka zajmowała się zupełnie czymś innym. Jedna grupka zajmowała się tańcem, jedna grupka jeździła, że tak powiem, na busie i docierała do różnych osiedli Kodnia. Natomiast jeszcze inna grupka grała na bębnach i śpiewała. Bardzo ważne było także wsparcie modlitewne tego dnia. Jedna grupka, ta ostatnia w sumie, bo to było chyba 5 takich grupek, urzędowała, że tak powiem, w Kościele Świętego Ducha. Oni wspierali nas modlitewnie i dzięki nim w sumie tak naprawdę wszystko to się udało i tak naprawdę dotarło do wszystkich ludzi. Chyba zgarnęliśmy ich trochę po drodze, trochę zrobiliśmy szału. <laughs> Nie można było przejść koło nas obojętnie. Teraz w sumie czekamy na koncert finałowy, bo tak naprawdę ja jestem jakby nie było fanką Maleo Reggae Rockers. Koncert odbędzie się o godzinie 22. Już w sumie nie mogę się doczekać, tak jak reszta moich znajomych. No i w sumie też taki smutek doskwiera, bo ludzie pakują się. Tutaj teraz na polu namiotowym widać same torby, już namiotów nie ma. No i w sumie wszyscy będą chyba żałować, że festiwal się kończy, no bo jest czego żałować, bo festiwal był dość nieprzewidywalny, czy też mogę innego słowa użyć, radosny. Życie nie będzie takie samo <laughs> jak tutaj w Kodniu, jak wrócimy. Z pewnością będzie nam brakować różnych scen z tego właśnie życia tutaj.
Kto nie boi się wierzyć, że się uda? Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda. Choć mam wiele pytań, nie będę wróżyć z kart. Info zodiakalne to mało śmieszny żart. Kiedy patrzę w górę, nieważny układ gwiazd, bo tam trochę wyżej jest najpiękniejsze z miast, a w nim ten, co przyszłość zna. Wierzyć, że się uda.
Wiara czyni cuda. Wierzyć, że się uda. Wiara czyni cuda. Życia na loterii jeszcze nie wygrał nikt. Żadne amulety nie dadzą szczęścia mi. Zamiast trzymać kciuki, wykonam inny gest. Wzniosę ręce w górę, bo wiem, że w niebie jest moja pomoc, szczęście me. Wierzyć, że się uda. Wiara czyni cuda. Wierzyć, że się uda. Za horyzontem przyzwyczajeń znajdę drogę, gdzie możliwości moich kres, tam jego początek.
Trudno jest uwierzyć, trudno nie wierzyć w nic.
Trudno nie wierzyć w nic. O tak.
Wszyscy mają rację, czy nie ma racji nikt?
Nikt nie ma racji, nikt nie ma racji.
Tylko jedna wiara i tylko jeden Bóg.
Tylko jeden Bóg. Wiele drogowskazów, tylko jedna droga.
Lecz nie ma wielu dróg.
Kto nie boi się wierzyć, że się uda? Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda. Kto nie boi się wierzyć, że się uda? Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda. Wiara czyni cuda. Wiara czyni, wiara czyni cuda. Wiara czyni cuda.